Gracias. Joga, a ćwiczenia siłowe, a osoba sportowa. Pewni fachowcy się wypowiadają, że joga to nie jest trening, że trening to musi być siłownia, ćwiczenia fizyczne i tak dalej. Mówią tak te osoby, które nie mają w ogóle zielonego pojęcia na temat jogi. Bo gwarantuję Ci, że nawet jak jesteś na siłowni silny i wytrzymały, to przyjdziesz do mnie, zrobisz ze mną 10-11 cykli Surya Namaskar, powitania słońca i będziesz zmęczony. Bo to jest inna wytrzymałość siłowa. Ale do czego zmierzam? Pamiętajcie, że to nie jest tak, że ja nagle zacząłem ćwiczyć jogę. Ja byłem całe życie w sporcie. Ja byłem całe życie w sporcie. Moi nauczyciele w latach młodości na WF-ie, oni myśleli, że ja będę nauczycielem WF-u. I było bardzo blisko, że ja w tym kierunku szedłem, ale coś mi później po drodze nie pasowało. Dzisiaj jestem nauczycielem jogi. WF to jest mała cząstka. Joga to jest wszystko. Wszystkie ćwiczenia siłowe, wszystko to jest joga, a WF to jest wyjęty malutki aspekt z jogi. Czy motylek, czy siedzenie po turecku, czy cokolwiek. Pamiętajcie, że ja, tak jak mówię, ja byłem całe życie w sporcie. Od dziecka byłem w sporcie. 10 lat w piłkę, 5-6 lat w kosza. Mimo że byłem niski, byłem szybki, zwinny i sprawny. Ktoś uwierzy, że dotykałem obręczy na tam 3,05? Ile to obręcz do kosza ma? Już nie pamiętam. Wiele lat w piłkę nożną, wiele lat w kosza, wiele lat w tenisa, tenis ziemny, tenis stołowy, siłownię w Polsce, w każdym domu miałem siłownię. Siłownię, nawet jak mieszkałem w bloku, to miałem siłownię w piwnicy. Zawsze byłem aktywny. W wojsku, w kompanii specjalnej biegałem OSF, Ośrodek Sprawności Fizycznej, tor przeszkód, bardzo ciężki. Później, gdy byłem po wojsku, bardzo mocno ćwiczyłem siłownię, no wiecie, ćwiczenia siłowe, wytrzymałość siłową i tak dalej. I do czego zmierzam? Siłownia jest dobra, wysiłek fizyczny jest bardzo dobry, jakikolwiek by nie był. Spacer, rower, bieg. Pewne ćwiczenia, na przykład jak obciążenie, jak przysiady ze sztangą, powodują jakiś tam na przykład wzrost hormonu wzrostu, ale po moich latach ćwiczeń ja dostrzegam, że był za duży ucisk na system nerwowy. I na początku mi to pomagało, a później niestety Można powiedzieć, że po siłowniach, po ucisku na system nerwowy, człowiek jest bardziej nerwowy czy agresywny. Porównując to do kręgosłupa, przy siłowniach zgniatamy kręgosłup. W jodze lekko zgniatamy i rozciągamy. Ale joga ma oczywiście aspekt duchowy, gdzie te ćwiczenia siłowe nigdy nie będą miały. I tutaj nie możemy tego porównać. Zawsze dobrze się czujemy po treningu, po spacerze, po rowerze, po pływaniu, bo przez oddech i wysiłek fizyczny dotleniliśmy każdą cząstkę w ciele. W jodze jest podobnie, tylko w jodze jest więcej rozciągania, więcej połączenia ciała z umysłem. Że ruch idzie razem z oddechem. Często ludzie nieświadomi ćwiczą na siłowni, źle oddychają, wykańczają się, dlatego ciśnienie krwi. Już nie mówię tutaj o sterydach czy jakichś tam anabolikach, bo nie będę się na ten temat wypowiadał. No ale tak jest. I teraz facet typu macho nie rozumie jogi na dzień dzisiejszy. On myśli, że joga to są te dziewczyny na plaży, robią jakieś takie ruchy cyk, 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 nie? To nie jest joga. To właśnie o tym, ja nie o tym mówię. Ja mówię o esencji, ja nie mówię o tym właśnie, co jest popularne na zachodzie, co nazywa się jogą, a nie jest jogą. Ja nie mówię o półnagich dziewczynach i pięknie pozujemy wszyscy na Instagram. Nie. Ja mówię o jodze, gdzie ciało i umysł stają się ponownie jednością poprzez oddech i tam jest później wymiar duchowy. To ja o czymś takim mówię. I każdy wiek ma swoje prawa. I dla młodego osobnika oczywiście kopanie w piłkę będzie najlepsze. Wyżyć się, wysiło i spać. Ale z wiekiem już tak nie będzie. Bo po 30, po 40 dla facetów testosteron spada. I te ćwiczenia, na przykład siłowe czy wytrzymałość siłowe, nie zawsze będą dobre na system nerwowy. Zobaczcie, że ile osób na przykład dużo ćwiczył, nagle po alkoholu mu odbiła tak palma, nie? No bo właśnie system nerwowy. W jodze tego nie ma. Jest ucisk, ale jest rozciąganie. Każdy skłon do przodu następuje skłon do tyłu. Bending forward, bending backward. Czyli skłon do przodu, maksymalnie dotykamy głową kolana I wychylenie do tyłu, rozciągamy kręgosłup do tyłu. Czyli jest do przodu, do tyłu, na boki, do przodu, do tyłu, na boki. I poza tym w jodze mamy, u mnie na zajęciach, zaczynamy od ruchomości stawowej w każdym stawie. A często młody człowiek pójdzie, dobra, dawaj tam na klatę 200. Dlatego ja wam jeszcze raz powiem, ja byłem zawsze w sporcie. Ale przychodzi taki czas, że z wiekiem, jak twoje ciało się starzeje, nie młodnieje. Zależy, jaki masz tryb życia i tak dalej. Sport generalnie jest dobry, ale porównując ćwiczenia siłowe, na przykład siłownię i jogę, to joga zawsze będzie numer jeden. Oczywiście dla mnie, nie musicie się tym zgadzać. I ktoś powie, a ja robię ćwiczenia siłowe, to nie zaliczamy jogi czy pilates. Słuchaj, przyjdziesz do mnie i po 2 godzinach będziesz leżał. Na czworaka będziesz się czołgał, żeby wyjść delikatnie. Cały czas systemowo zacznę od główki, zacznę od nadgarstków, barki, wszystko, wszystkie stawy przelecimy. Później wejdziemy w butterfly, motylek, później wejdziemy w koci grzbiet, później wejdziemy w powitanie słońca, później będziemy rozciągali całe ciało, to, to i tamto, mostki i tak dalej. I zobaczymy wtedy. Dlatego ja szanuję każdą osobę, która uprawia jakikolwiek sport. Nie każdy musi w jogę, bo nie wszyscy to zrozumieją. Ale nie lubię głupiej gadki, tak, siłownia, to, tamto. No nie. Bo ja wam to mówię z praktyki. Ja mam 45 lat i zawsze byłem w sporcie. Zawsze. Od dziecka. Piłka nożna, piłka koszykowa, tenis, siatkówka, sztuki walki, taekwondo, boks, kickboxing, karate. I teraz joga. I to wszystko ma sens, bo nie możesz być nauczycielem jogi, jeżeli nie jesteś wojownikiem. Jeżeli nie masz ognia tu prawdziwego, to nie będziesz nauczycielem. Nie będziesz nauczycielką. Jeszcze raz mówię, mi nie chodzi o te piękne jogi dzisiaj na Instagramie. Nóżka tu, na głowę tu i szpagacik. To nie jest joga. Ja nie mówię o seksu, o seksualnym aspekcie. Ja mówię o powrocie do oddechu, kontroli całego ciała i umysłu i dojście do świadomości. Przy użyciu ciała i umysłu i oddechu. No. To niby tak prosto brzmi, ale to nie jest takie proste. Dlatego jak ktoś krytykuje jogę, a tego nie wie, to znaczy, że jest nieświadomy w tym aspekcie. Miłego dnia. Dobranoc.